Znudził Ci się stary wygląd mapy w ATS-ie? Jeśli tak, to ten film jest dla Ciebie. Cześć, witajcie, z tej strony Jesiotr, a w tym filmie pokażę, jak wgrać mapę satelitarną do ATS-a. Na początku musimy pobrać modyfikację o nazwie ATS Satellite BG. Owej modyfikacji nie znajdziecie jednak na Steamie. Znajduje się ona na stronie z modami do ATS-a i ETS-a. Link będziecie mieli w opisie. Kiedy pobierzecie już pliki, wystarczy wrzucić paczkę do foldera mod w ATS-ie, tak jak na filmie. Następnie odpalamy ATS-a i przesuwamy moda na prawo. I tak prezentuje się mapa w grze. I to by było na tyle z tego materiału. Dziękuję za obejrzenie do końca. Cześć.